Konradzie, w co grasz?
Gram w Angry Birds Space, czyli najnowszą osłonę Angry Birds, która różni się od poprzedniej tym, że na przykład teraz pokazują, gdzie ptaki trafią przed wystrzelaniem, więc na przykład klikam i uuu, i plum.
Konradzie, czyli powiedz mi, ta ob obwódka wokół asteroidy oznacza, że to jest grawitacja?
Tak, bo jako że to są ptaki w kosmosie, to te ptaki teraz muszą się użerać z grawitacją. I na przykład jak przepchnę, o tutaj, to grawitacja przyciągnie, uuu, dong. O, proszę bardzo. Są różne takie pola grawitacyjne. I poziomy są trochę bardziej udziwnione, nie polegają już tylko wyłącznie na przewróceniu wszystkich budowli, ale trzeba trochę bardziej się nagimnastykować. Ale przez to, że... A, nie trafiłem. Ale prze... A, trafiłem. Ale przez to, że jest jasno pokazane, w którym miejscu ptaki polecą, to nie jest takim szczególnym wyzwaniem.
Często masz trzy gwiazdki?
Nie. Właśnie, bo tutaj gramy na iPadzie twoim i żeby, żeby ładniej i więcej było widoczne na filmiku, ale ja grałem w takim swoim telefonie z Samsung, z Androidem Samsunga na, mniej, na znacznie mniejszym ekraniku i też było spoko.
A powiedz mi, czy rozumiesz fenomen tej gry? Czemu jest taka popularna?
Tak, bo to jest to bardzo fajna gra. Spędziłem z poprzednimi częściami masę czasu. Z jednej strony tyle było tych różnych dodatków, że nie skończyłem wszystkich poziomów Angry Birds, ale bardzo fajna gra. Nie rozumiem, nie rozumiem nienawiści. Znaczy, wyobrażam sobie, skąd ta nienawiść się bierze, bo uu, ta gra jest popularna, więc my nie będziemy w nią grać. Ja tak mam, ja mam, mam tak samo, nie wiem, z Call of Duty. Choć gram w Call of Duty, koniec końców, ale uuu, no to jest po prostu zabawne. O, na przykład tutaj mi się nie udało po raz kolejny, ale pokażę wam jeszcze.
Ale Konradzie, wejdź na chwilę do menu i pokaż ten filmik.
Ale nie będziemy filmików pokazywać. W poprzedniej części też były filmiki.
Oj. Ale mam wrażenie, że ta gra jest bardziej sfabularyzowana.
Nie, zawsze było to samo, tylko tam to był... Ale to zamiast właśnie, to może zamiast filmiku pokażę wam, że jest to takie jak walka z bossem. O, i to jest boss. I my na przykład tutaj... A,
No walcz, walcz z bossem!
a, przebiję jakieś marchewki, żeby o, kamień spadnie na... A, nic mu nie zrobię niestety. O właśnie, bo jeszcze mogę sobie... Nie wiem, czy to było w... Nie grałem wcześniej na iPadzie w Angry Birds za dużo, więc nie wiem, czy to było w poprzednich, ale o, może uda mi się jakieś... No, a... No, coś kiepsko mi idzie ta walka z bossem, ale poczekaj.
Ta walka z bossem jest strasznie tricky, że tak powiem.
Nie, bo za pierwszym razem jak nią grałem, to ją przeszedłem za pierwszym razem, a...
Nie trafiam w te kamyki, tylko w marchewki. Nie trafiajcie, jak, zabi- jak walczycie z bossami, to lepiej zrzucać na niego kamienie niż marchewki. Złot, pro, pro, pro tip. O, i teraz będzie...
Są jakieś nowe ptaszki?
Tak, są nowe ptaszki, a jeszcze do nich nie doszedłem, bo są jakiś taki, jest jakiś taki zamrażający wszystko ptaszek, ale jeszcze nie doszedłem do niego.
Są też takie super ptaszki, jak tutaj widzicie przy trójce.
A, właśnie, w takim sensie, okej, w takim sensie tak, bo jakby większość ptaków z poprzedniej części ma trochę inne właściwości. Ale zaraz znajdziemy, bo... Gdzie on nie, to nie tutaj było. A może tutaj był? O, właśnie, bo jak pamiętacie, w poprzednich częściach był żółty ptak, który po wystrzeliwaniu, jak się nacisnęło jeszcze raz, to przebijał drewno. I fioletowy ptak działa podobnie, ale przebija w tym kierunku, w którym kliknęliśmy, więc ja go strzelę tutaj i każę mu przebić tutaj. O, i nie trafiłem akurat w kamień. Ale okej, to teraz będzie lepiej. Uuu. O, down, down, down.
A użyj super ptaka.
A nie wiem. A, w sensie tego orła, to ja nigdy nie korzystałem z niego, co on podpowiedź, podpowiada.
E, to weź zresetuj planszę. I e, zresetuj tam, daj tą i kliknij super orła i kliknij tam przy tych e, konstrukcji.
A nie ma, no i... I co?
A, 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 czekaj, czekaj.
A, a wykorzystałem ci super.
Nie, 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 a, nie, a już, no i teraz go rzuć, rzuć go, rzuć go. I kliknij, kliknij, kliknij.
No nie rozumiem. Wow.
No, o, widzisz, widzisz? No, jeżeli zmarnowałem mi super...
Wow.
Zmarnowałeś mi super ptaka, Konradzie, no.
Korzystasz z jakichś ułatwień, po prostu... Właśnie o to chodzi, że Angry Birds było kiedyś hardkorową grą dla najbardziej wymagających graczy. Niestety tacy gracze jak Paweł po prostu ze swoimi super ptakami sprawili, że teraz wiem, gdzie trafię swoim ptakiem. Koszmar, nawet w toalecie tak nie mam.
No dobra, Konradzie, to dzięki za pokazanie na Angry Birds. I do zobaczenia przy kolejnym Co ja gram. Hej.